Witam wszystkich, ja jestem kezor, a przed wami pierwszy odcinek z nowej serii na kanale z gry Farming Simulator 22. Dzisiaj rozpoczynamy pierwszą rozgrywkę z farmingiem, także kariera, pierwsze miejsce. I z tego powodu, że długo nie grałem w farminga, a to jest mój nowy kanał i chciałbym, aby taki konkretny, dobry odcinek wylądował na tym kanale i w historii kanału był. Także ja bym chciał poznać od nowa zasady gry, bo trochę pamiętam, trochę bym sobie przypomniał, także może kilka sezonów zrobimy, czyli nowy rolnik, kierownik gospodarstwa i zacznij od zera. Ja bym chciał zacząć od początku, czyli nowy rolnik i chciałbym sobie przypomnieć zasady gry, jak to się kiedyś grało we wcześniejsze wersje. Także łatwy. Zaczynasz grę z własną ziemią i sprzętem w MCREK. Nauczymy Cię, jak grać w Farming Simulator. Ok, czyli MCREK'a zabieramy na 100%. Mam tutaj takie modyfikacje, które wcześniej miałem zainstalowane. Oczywiście ja je wszystkie sobie odznaczam i zaznaczę sobie tylko ten Classic Pack oraz Autoload Pallet, czyli automatyczne ładowanie palet. Może będę tego używał, może nie. Realny czas, żeby wiedzieć, jaka jest godzina realna. I w sumie wydaje mi się, że to będzie wszystko. Także mogę rozpoczynać grę. Jeżeli będę chciał, to może jakiś mod dodam w trakcie rozgrywki, sobie go przetestujemy i zobaczymy, jak będzie się nam nim grało i pracowało na naszej gospodarce. Tutaj mamy w prawym dolnym rogu procenty ładowania gry i też mamy podpowiedzi dotyczące rozgrywki. Niektóre takie podpowiedzi to ja znam na pamięć, także to dla mnie to nowość nie będzie. Ok, start. Tutaj prędzej sobie ubrałem swoją postać, siebie, ale nazwę sobie na pewno zmienię na Nick kezor. Niechaj będzie. Zmień. Ok. I potwierdzamy. Witamy w grze Farming Simulator. Czy chcesz rozpocząć krótkie szkolenie, które pomoże Ci zdobyć podstawową wiedzę o grze? Oczywiście, że tak.
Podążaj ścieżką do dużego zielonego kombajnu stojącego na skraju pola i dotknij znajdującego się obok wykrzyknika. Na dole po lewej stronie znajduje się twoja mapa. Migając niebieski romb wskazuje, gdzie znajdziesz wykrzyknik. Okej. W porządku. Czyli najpierw musimy dążyć do kombajnu, który jest tutaj. Okej. Szkolenie. To jedno z pól, które posiadasz od samego początku. Akurat pszenica urosła na nim już na tyle, że można już ją zebrać. I trochę przekręciłem tutaj, bo pozwólcie, że ją... Szkolenie. To jedno z pól, które posiadasz od samego początku. Akurat pszenica urosła na nim już na tyle, że można ją zebrać. Czas wsiąść do kombajnu i rozpocząć żniwa. Ok. Więc rozpoczynamy szkolenie. Ok, teraz przyłącz do kombajnu header leżący przed nim. Oczywiście to wszystko wiem ze wcześniejszych wersji Farminga. Podłączamy. Dobrze, teraz rozłóż kombajn i to wiemy, czyli X się rozkłada, a B się uruchamia. Czyli rozkładamy maszynę i uruchamiamy. Teraz możesz zająć się żniwami. Wiedź na pszenicę, możesz dostosować prędkość ręcznie, bądź też użyć tempomatu, by utrzymać stałą prędkość. To też wiemy. W lewym górnym rogu mamy już tutaj okienko, które nas będzie podpowiadało takie podpowiedzi i też czasami będzie się gierka ścinała niestety. To jest spowodowane tym, że musi się tak jakby silnik rozgrzać i musi też tutaj rozgrzać się cała gierka, czyli generacja mapy i tak dalej. Jak dotąd całkiem nieźle, zazwyczaj jednak w gospodarstwie jest bardzo dużo pracy. Opłaca się więc zatrudnić pracownika, jeśli dane zadanie może być zlecone pomocnikowi. Będzie to zaznaczone w lewym górnym panelu. Zatrudnij pracownika, aby zajął się resztą pola, czyli pod H. Ok. Pomocnik przejmie teraz to zadanie aż do jego ukończenia lub do czasu zapełnienia się pojemnika kombajnu. Ty możesz zająć się innymi sprawami. Wysiądź z kombajnu i podejdź do następnego wykrzyknika zaznaczonego na mapie. Ok, czyli pracownik tutaj będzie pracował. Nie wiem, czemu on siano czy słoma, teraz nie pamiętam, co to było, siano czy słoma. Nie wiem, czemu on to używa. Używa, no produkuje to, ale no dobra, powiem, że nie musi on tego tam robić.
Tutaj mamy kolejne tak jakby zadanie. Gra nas uczy. Pola, z których zostały zebrane plony, muszą zostać kultywatorowane, nim będzie je można ponownie obsiać. Z tego pola zebrano właśnie plony i teraz trzeba je kultywować. Kultywatorować. Czemu ja to źle czytam? Nie wiem. Muszę bardziej tak przyjrzeć się, co tutaj piszę, żeby żadnego słowa nie pomylić. Wsiądź do ciągnika i dołącz znajdujący się na nim kultywator. Ok. Działamy. Najpierw kultywator, a potem obciążnik. Teraz opuść kultywator i jedź po polu, aby kultywatorować glebę. Takie dziwne słowo to jest kultywatorować. No, trzeba zapamiętać, jak to się wymawia. Ok. Ale nie obciążnik, tylko zmień teraz narzędzie i to będzie pod G. Kultywator, ok. No i działamy. To wygląda w ten sposób, ok. Świetnie, na razie wystarczy. Mogę zatrudnić pracownika, by zrobił to za ciebie. No ale wszystko ma za mnie robić pracownik? No dobra. To niech to robi. Już mamy dwóch pracowników, którzy będą to robić. Teraz idziemy do trzeciego już wskaźnika. Czyli no jak na razie jesteśmy na początku gry bogaczami i już zatrudniamy pierwszych pracowników. Dobra, to mamy kolejny znacznik, który nas informuje. Zaorane pola są gotowe do siewu. Potrzebujesz do tego celu siewnika. Wróć do ciągnika i dołącz znajdujący się na nim siewnik. Ok. Trzymałem na chwilę grę, ale widzę, że ja tutaj mam to ustawienia gry. Czyli musimy, no chciałbym, no nie muszę, ale chcę ustawić sobie ustawienia gry tak po swojemu. Trudność gospodarcza wpływają na ceny skupu, na koroty emisji, również podlegają tej zasadzie. Na razie ustawię sobie na łatwy, a później na normalny, wysoki. Zobaczymy. Najpierw zostawię na łatwym. Ruch drogowy włączymy, wzrost sezonowy tak, dni w miesiącu. No jak na razie powiedzmy, że jeden. Stały widok miesiąca nie, śnieg niech będzie. Niszczenie plonów zobaczymy. Na razie też niech będzie, konieczna orka.
Okresowa. Nie wiem, czemu to jest wyłączone. Czy potrzebne jest okresowe oranie pól, aby utrzymać maksymalne plony? Niech jest włączone. Kamienie, wapno, chwasty. Limit wypełnienia przyczepy. Przyczepy mogą być wypełnione wyłącznie do maksymalnego limitu masy. Nie wiem, no mi się wydaje, że może być ok. Dobra. Zapiszę sobie grę. I powróćmy do rozgrywki. Ok. Podłączamy tutaj, podłączamy tutaj. Dołączony właśnie siewnik jest wypełniony nasionami. Kiedy ci się skończą, konieczne będzie uzupełnienie ich z worka z nasionami zakupionego w sklepie. Czasem czas na siew. Ponieważ mamy sierpień, jedynie rzepak nadaje się obecnie do wysiewu. Trzykrotnie przełącz rodzaj nasion widoczny po prawej na dole ekranu, aż zostanie wybrany rzepak. Rzepak reprezentowany jest przez ikonę w kształcie żółtego kwiatka. Następnego uruchom i opuść siewnik, po czym rozpocznij jazdę po polu. Czyli to będzie pod R, tak? Nie, pod Y. Czyli mamy rzepak. Ok. Najpierw rozłożyć siewnik. Ok. Uruchamiamy. No. Czuć tutaj obciążenie maszyny. Oj, czuć. Czyli teraz zasiewamy. Ok. Dobrze, wiesz już, o co chodzi. Możesz dokończyć później lub zatrudnić do tego pracownika. Jak widzisz, wybór roślin na siew jest zależny od pory roku. Więcej na temat tego, kiedy można siać konkretnie rośliny, możesz uzyskać z kalendarza upraw. Przełącz się na następny ciągnik, obok którego znajduje się kolejny wskaźnik. I teraz właśnie to wszystko zostało tak zaprojektowane, że tutaj skończyliśmy naukę, to teraz musimy tutaj i opruszyć teraz prawdopodobnie ten kombajn.
Kiedy tylko zbiornik kombajnu się zapełni, a nawet wcześniej, możesz wyładować zawartość do przyczepy. Skocz na ciągnik i podłącz do niego przyczepę. Okej. Zaczynamy. Podejdź do kombajnu od jego lewej strony, aż przyczepa się z nim zrówna i odsłoń plantekę. Rura wysunie się automatycznie i o ile znajdziesz się w dowolnej pozycji, pszenica zacznie się sypać. Ok. Czyli od drugiej strony, tutaj bym powiedział. I teraz właśnie grę ścięło, bo przełączyłem widok kamery na pierwszą osobową. No troszeczkę silnik się musi rozgrzeć z każdej perspektywy graficznej widoku. Bo to tutaj głównie chodzi o grafikę. N. Otwórz plantekę, ok. Ale właśnie tutaj niestety, ale automatycznie się nam to nie pokazało. I teraz musimy wystawić tutaj rurę pod O. No prawie. No pamiętam, jak to były jakieś problemy z tym od czasu do czasu. Wspaniale, pszenica jest ładowana do przyczepy, poczekaj na koniec załadunku, po czym pojedź ciągnikiem wraz z przyczepą w miejsce wskazane na mapie i dotknij kolejnego wskaźnika. Ok, czyli teraz prawdopodobnie będzie o sprzedaży nas uczyło. Ok, kombajn mogę odstawić. Ja jeszcze muszę włączyć sobie automatyczne odpalanie silnika. Mamy tutaj 4000 litrów, czyli pół przyczepy, ale pojedziemy i sprzedamy. Pod F1 wyłącza się właśnie okno pomocy w lewym górnym rogu. Teraz jedziemy do tego wskaźnika, co mruga na mapie. Włączyłem sobie właśnie tempomat i jadę na tempomacie, tylko używam klawiszy A i D, bo pod trójką włącza się tempomat. Teraz wyłączyłem i teraz ponownie znowu włączyłem tempomat. A wskaźnik, do którego musimy pojechać, to widzimy już w oddali, że to jest punkt sprzedaży. Dojechaliśmy na miejsce i mamy kolejną naukę.
Stacja wyładunkowa to jedno z miejsc na mapie, gdzie możesz sprzedać swoje plony. Aby sprawdzić bieżące ceny wszystkich produktów, otwórz menu i wybierz ekran cen. OK. Ustaw ciągnik tak, aby przyczepa znajdowała się nad zasypem. Kiedy pojawi się symbol wyładunku na dole ekranu, możesz wyładować i sprzedać pszenicę. OK. Czyli wiemy, o co chodzi, to jest ogólnie przyczepa jednoosiowa, która denerwuje, bo ona skręca sama czasami nawet. Ok. Teraz zobaczmy pszenicę, tak? I to będzie teraz gdzie? W cenach, ale gdzie te ceny? A tutaj mamy właśnie szkolenie, mapę, pracownik, aktywni pracownicy, no właśnie, kalendarz, pogoda, pszenica, ok. Aha, i tutaj mamy wszystko pokazane, czyli pszenica, o kurczę, ale jakie dziwne nazwy to będą tutaj teraz. Największa cena to jest w Cold Valley, a my gdzie jesteśmy? Cold Crest Valley, okej. Dobra. Ja bym chciał teraz mapę znowu. A gdzie my jesteśmy teraz? Dojechaliśmy. Handel ze zwierzętami. Tutaj jesteśmy. Jones Farms, tak? A ja bym chciał na G. A gdzie ja znajdę taki skup? Będzie chyba ciężko. Jestem chyba blisko nawet. Poszukam tego punktu. Piekarnia, sklep. To jest, czy to nie jest to? Ej, no nie ma. Poważnie, gdzie to może być? Czy ja coś ominąłem? Może tutaj jakieś skupy? Tutaj mamy Coastal Valley, czyli to jest pociąg.
Ciekawe, na czym to polega. Tutaj pojedźmy sobie tam. Oznacz miejsce. Pojedźmy sobie tam. Widzimy, gdzie to się świeci. Pojedźmy, mamy dość czasu. Zobaczymy, na jakiej zasadzie to polega. Przyjechałem trochę z innej strony, czyli źle przyjechałem, bo ja jadę skrótami. Nie powinienem, tak? No ale okej, niech już tak będzie. I teraz pytanie. Gdzie ja bym mógł to opróżnić? Czy to będzie w tym miejscu, abym ja to opróżnił? Tak, w tym miejscu? Mówicie? Pokaż mi tą mapę. Skup zboża. Może? Nie mam pojęcia, może tak. Opróżnij to. Nieźle, sprzedaż plonów to twoje. Jako rolnika główne źródło zarobku. No, dochodu, zarobku. Pojedźmy do sklepu, gdzie znajduje się ostatni wykrzyknik na twojej mapie. Pojawił się nowy migający romb. Okej. Ale teraz nie wiem, czy ja dostałem za to pieniądze, czy ja nie dostałem za to pieniędzy? Nie zwróciłem na to naprawdę uwagi, czy ja to zarobiłem coś, czy nie? No okej. To pojedźmy w takim razie do tego rombu. To jest niedaleko nawet. On to tak naokoło jedziemy w takim razie. A tam jedzie pociąg, jak widzimy na mapie. Bo zwróciłem też na to teraz uwagę, że tam jedzie pociąg. Ciekawe. Może dostanę za to później trochę pieniądze, no nie wiem. Zobaczymy. Dobra, no najpierw jadę do tego rombu. Do tego wykrzyknika migającego. I ono jest w sklepie tutaj, okej. To wjeżdżam już tutaj na miejsce. I o co tutaj chodzi teraz? Tu możesz sprzedawać pojazdy i narzędzia, a także kupować nowe. Możesz odwiedzić sklep osobiście przez aktywowanie znajdującego się przed nim symbolu lub uruchomić go skądkolwiek przez naciśnięcie wskaźnika poniżej przycisku. Ok, to już koniec szkolenia.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, skorzystaj z dostępnych w menu samouczków, baw się dobrze i powodzenia w świecie rolnictwa. No to zaczynamy rozgrywkę. Lekko nas tutaj wprowadzili w całą rozgrywkę. Zobaczymy, jak to tutaj będzie się wszystko ładnie toczyło. No okej, ja wracam w takim razie na gospodarkę. Dojechałem na gospodarkę swoją. Tak, myślałem, że ten samouczek będzie bardziej skomplikowany, ale to tak powiedzmy, że wszystko tak mniej więcej wiem, co robić. Więc myślę, że mogę odłożyć sprzęt i tak robić, aby utrzymywać po prostu porządek na gospodarstwie. Ja muszę jeszcze zobaczyć w ustawieniach gry, czyli tutaj to będzie. I teraz gdzie to by było? Odpalanie ręczne, automatycznie nie, nie, nie. Zmiana kierunku, nie. Czułość wysięgniku pojazdu, czułość kamery. Też nie. Naprawdę nie mogę teraz tego znaleźć. No kurczę, gdzie to może być? Może tutaj. Automatyczny rozruch silnika. Wyłączamy. Wolałbym wciskać tak samemu. Ok. Czyli pierwszy odcinek mamy za nami. Więc jeżeli odcinek się Wam spodobał, zostawcie kciuka w górę. Napiszcie swoją opinię, swój komentarz. Nowe osoby zapraszam do obserwacji kanału. I widzimy się już niebawem w drugim odcinku. Cześć!